Nie, nie, nie głaszczemy, przepraszam, tak wszystkie kotki głaskać.
Cześć! Jesteśmy tam po drugiej stronie.
Mojego żwielca.
No właśnie, tak patrzę, że jakiś taki... A czy ja będę mogła potem chociaż raz wziąć na rączki?
No to zapraszamy z naszej strony.
Tylko ja później jak przyjdę, umyję ręce i, i tego.
Dobra.
Bo to nie jest, jaki to jest? To jest ten
To jest
Chciałam przy...
solę?
cynamonek, tak?
Bo mi się wtedy nie udało, żeście szybko się zwinęli, ja nie udało
Cynamonek.
To jeszcze barszczu jest, młoda.
mi się.
Cześć! O Jezu, o Boże! Ile ona ma?
No ona ma trzy i pół miesiąca, prawie cztery zaraz.
O, maleńko słodkie.
Dobra, idziemy coś zjeść, potem do ciebie przyjdziemy. Jesteś fajna, jesteś fajna, chociaż ja wolę
Nie masz?
Można opublikować to później?
Słucham?
Można opublikować to później? Z panią, bo tu pani jest w tle.
A pan jest... No można, można.
Tak? Dziękuję bardzo.
A gdzie będzie?
Tam jest napisane.
A portal Polski, tak?
Tak. Dziękuję bardzo.